Hospicjum jest miejscem dla tych, których dosięgnęła ciężka i nieuleczalna choroba. W naszym programie są w zasadzie trzy zasadnicze wątki naszego działania. Jest to hospicjum stacjonarne, jest hospicjum pobytu dziennego i hospicjum opieki domowej. Też pomysły. Taką mamy jedną fantastyczną dziewczynę z terapii zajęciowej. Miałam Bogu nadzieję, że może ją zatrzymam, a nie mamy na to pieniędzy, ale dzisiaj sama zdecydowała, że dzieci nie zostawi, że jeszcze miesiąc będzie przychodziła, więc... Tu są takie zaznaczone miejsca z tymi małymi roślinami, gdzie plac zabaw. Tam jest szereg drzew, choinek, to robił profesjonalista. Tu odbywają się masaże dla dzieci. Coraz chłodniej, bo my tylko na, na jedną czwartą możliwości tego pieca. Wielkim trudem odbudowaliśmy tą część budynku przeznaczone na hospicjum stacjonarne i na razie oddział dzienny, ponieważ był to budynek bardzo zrujnowany i w zasadzie po raz pierwszy tylko dostaliśmy dotację ze strony miasta na docieplenie i na szambo, a wszystkie sprawy związane z remontem, doprowadzeniem tego bardzo trudnego budynku do normalnego życia były sponsorowane przez naszych przyjaciół i przez naszą własną inwencję, tych, którzy podjęli się tego trudu.
Zielonogóry. Mhm. Także to ludzie otwarci, którzy tam z nami chcą zadziałać. Tego to jest piątek, piątek. O siedemnastej, o siedemnastej.
Daj mi kurtkę.
Mhm.
Na pewno się by przydało troszkę.
To miała przyjechać tutaj z nami pani przyjęcie ich tam jeszcze w jakimś tam układzie, bo oni potem już nie nawiązali z nami pracy, tylko dostałem namiot, tak żebyśmy potem
Ale nie, do domu, do nie, bo my nie, nie mamy rodziców.
To wygląda. Proszę. Pokaż się tutaj to.
Dzień dobry. Uśmiech ładny, no.
Ładnie.
A, uśmiech numer jeden.
Się uśmiecha.
Poszukujemy wszystkich możliwości, żeby nie zrobić przykrości ani rodzicom, ani nie oddać żadnego naszego dziecka, bo to są już nasze dzieci.
Rolnik sam w dolinie, hejże dzieci, hejże ha. Rolnik sam w dolinie, rolnik bierze żonę, rolnik bierze żonę. Hejże dzieci, hejże ha, rolnik bierze żonę.
Chodź, Isa. No chodź.
Dziecko bierze nianię, dziecko bierze nianię.
Dziecko, bierz nianie.
Hejże dzieci, hejże ha, dziecko bierze nianię.
No chodź do nianie, do nianie.
Do mnie!
Kotek bierze myszkę, hejże dzieci, hejże ha, kotek bierze myszkę. Myszka bierze serek, myszka bierze serek. Hejże dzieci, hejże ha, myszka bierze serek. Ser zostaje w szkole, bo nie umiał w szkole tabliczki mnożenia, ani podzielenia.
A do nas przychodzi wolontariusze,
Tak.
To ja się czasem dziwię, jak Boga kocham, że on w wakacje ma jechać na obóz i on nie jedzie, bo on nie zostawi na przykład Piotrusia. Bo Piotruś go kocha i on z Piotrusiem czy z Arielem niewidomym, że on, e, Ariel wchodzi, nie każe się odzywać e, młodemu człowiekowi, a Ariel wie, że on jest, on go czuje.
Tak.
I on prosto idzie do niego. A przecież nie widzi i on idzie do niego.
Hmm.
On idzie jego zapachem.
Dolinie, rolnik w sam dolinie, hejże dzieci, hejże ha, rolnik w sam dolinie, rolnik bierze żonę, hejże dzieci, hejże ha, żona bierze dziecko.
Zastanawiam się, że w tej młodzieży, która powinna się wytańczyć, wy-, wyskakać, miała dzisiaj przyjść Marysieńka, ona miała studniówkę, prosiła, że w poniedziałek nie przyjdzie, bo musi wypocząć. A dzisiaj dzwoni, że też nie przyjdzie, bo sobie natarła nogi, nie może stanąć, bo wzięła nowe buty i na tej dysko swojej studniówce tańczyła i mają bolą nogi. Niech mi pani powie, że się pani na mnie nie gniewa. Ja mówię, jak ja się mam na ciebie, dziecko, gniewać? No bolą cię nogi, to masz taki kawał maszerować. Nie ma twojej Klaudyny, bo Klaudyna ma grypę. Och, jak to dobrze, bo ona dla tej Klaudyny przychodzi, tego dziecka z niedorostem dziewięcioletniego, który ma metr, nawet nie, który nie mówi, który nie, nie ma, nie, nie ma takiego bliższego kontaktu. A jednak między nimi coś zaiskrzyło i ona kocha tą Klaudynę i ona dla tej Klaudyny przyjdzie. Ona pojechała na tydzień tylko do Szwajcarii i ona za tydzień wróciła, bo tęskniła za Klaudyną.
To nie widzę, co ja ci dawać.
Gdzie rączka? Znowu tak daleko. O!
Tak na guzę?
No. No.
No, otwórz buzię. Ale...
Bardzo boimy się, że przyjdzie taki moment, że komuś będziemy musieli powiedzieć, że niestety już od tego dnia nie przyjdzie ani pielęgniarka, ani lekarz, ani terapeuta. I to będzie najgorszy dzień w naszym życiu, bo te wszystkie dzieci są nasze, są nam bliskie.
To chodzi, to najtrudniej zawsze jest mówić o pieniądzach, o wyciąganiu ręki, bo cały czas wyciągamy rękę, bo nie mamy innej możliwości. Fundacja, która jest organizatorem tego hospicjum, Fundacja Społeczno-Charytatywna Pomoc Rodzinie i Ziemi, nie ma żadnej pracy ani nakładczej, ani nie produkcyjnej. Po prostu jest tylko organizatorem, który daje nam jak gdyby zabezpieczenie i to, co zdołaliśmy przez lata zgromadzić, to wszystko jest przeznaczone na remont, a w tej chwili nawet na utrzymanie dzieci. Każda złotówka dla nas jest bardzo ważna i każda wyciągnięta dłoń jest najlepsza i najdroższa.